Siemanko zadymiarze, witam w kolejnym odcinku ze Squad Busters. Dzisiaj mam trzy wiadomości, no i oczywiście skończymy karnet klejnotu, więc będę musiał zagrać kilka walk a i odbiorę wszystkie nagrody. Ale zanim zaczniemy, dajcie łapkę w górę i suba, a dostaniecie dodatkowy patyk do piniaty. Zaczynamy! Okej, może już oglądaliście shortsa, może widzieliście e, film w aktualnościach. Um, wkrótce pojawi się nowe wydarzenie, w którym będzie można dostać kostiumy Transformerów do naszych zadymiarzy. Wyglądają epicko, a dodatkowo możliwe, że wejdzie tymczasowo postać Transformerów do gry, którą będziemy mogli wybierać w trakcie misji. Zobaczymy. Kolejna wiadomość jest taka, że wróciły piniaty i teraz jeśli ktoś był ze mną w grupie i już nie jest, to przepraszam. Był niestety problem z piniatami i miałem już około pięciuset piniat. Niestety nie odebrałem żadnej z nich z tego względu, że zazwyczaj czekam i robię to na jednym odcinku. A piniaty zostały zresetowane. Zostały zresetowane wszystkie punkty oraz drużyny, więc jeśli ktoś odbierał nagrody z piniaty, może je odebrać jeszcze raz. Dostaliśmy za to rekompensatę, nawet jeśli nie graliście piniat i wejdziecie do sklepu, to tutaj będzie do odbioru pięćdziesiąt patyków za darmo. To jest rekompensata za ten reset. Um, dla mnie trochę za mała, bo nawet jeśli każdy z pięciu graczy odebrałby pięćdziesiąt piniat, pięćdziesiąt patyków, to jest dwieście pięćdziesiąt, a miałem praktycznie pięćset. Natomiast jest problem, bo tu widzę, że jedna osoba jeszcze oczekuje. A C X-a piniaty nie wiem dlaczego na razie się nie doliczają, też ma pięćdziesiąt, więc tych błędów jest dużo więcej. Okej, no ale trudno, tak czy inaczej zdobędę te tysiąc pięćset i odblokuję wszystko. No i jeśli chodzi o karnet, to tutaj zostało mi tysiąc czterysta diamentów do zebrania. Mam nadzieję, że uda się to zrobić w dwóch walkach, może będą potrzebne trzy. No i na koniec odbiorę te wszystkie nagrody. Mam nadzieję, że mnożniki skrzyń pomogą mi dobić do kolejnych ultra ewolucji. W tym momencie mogę zrobić trzy. Jestem bardzo blisko kolejnych. Wiadomo, chciałbym zrobić ich jak najwięcej w jednym odcinku. Tyle jeśli chodzi o wstęp. Myślę, że możemy ruszać z walkami. Ok, mam łuczniczkę, barbarzyńcę Grega na start, ewentualnie czołg, czarodziej Jessie. No i z epickich tu mogę spokojnie pograć Leon, uzdrowicielka Max. Ruszamy, zobaczymy, jaki to będzie tryb bitwy. Fajnie by było, gdyby trafiły się piniaty, żeby szybciej zdobyć te patyki. Rano miałem taką mapę, a także na niej bardzo dużo nabiłem. Te mapy są super, bo na jednej można nabić więcej patyków niż w pięciu zwykłych walkach.
Ja chcę coś powiedzieć, że mogli nam dzisiaj dać te piniaty, a nie wczoraj.
No dzisiaj dali piniaty.
Ale nie, żeby dać y, tą rundę piniat, bo wczoraj dostaliśmy.
A. Dobra, mamy zalew e, złota, nie, to się inaczej nazywa.
Łupów.
Zalew łupów. Nie wiem, po co wziąłem w takim razie tu Grega, ale okej. Biorę buty i lecę na środek. E, za... No, tak średnio mi się układa.
Ale w czym? W rundzie?
A. Bo już ktoś mi chce buty zabierać.
O, fajnie.
Naprawdę, idź stąd, typie, Boże. Dobra. Masz bombę, chciałeś. Chcesz jeszcze jedną? Chyba nie chciał. Dobra. Trzeba spokojnie się zbudować. Ok, zdążę po tą skrzynię, zdążyłem. E, łuczniczkę wezmę kolejną. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale okej, bierzemy kolejną.
Nie chcesz wiedzieć, jaki, jakie mają składy, bo już y, goście ladają na czterech i mają, nie wiem, po dwadzieścia postaci chyba jakoś.
No, ja wiem, jakie mają składy, bo już jeden mnie gonił.
A. Na czterech?
E, no ni- niestety to jest teraz dosyć duży problem, że jest bardzo dużo tych ultra ewolucji.
No. Przez, przez
E, pokończyły się bany i gracze, którzy mieli bany... Oj, nie zdążyłem, zdążyłem skrzynię. Dobra, to jest bot na bank.
ten kto, Piccolo?
Nie, tak, ten, którego zbiłem. E, problem jest taki, że buty mi się pokończyły. Muszę poczekać, aż mi się turbo zregeneruje, bo zaraz ktoś zacznie mnie ganiać i będę leżał. I kwiczał. Kwik.
Ej, no to ja mogłam jednak wykorzystać ten ten. <laughs>
E, dobra, mam czołg. Ok, są patyki piniat, ale nie będę ryzykował śmierci przez zbieranie patyków w tym momencie. Także nie biegam na turbo. Ok. Te...
To ja
Aj, dobra, sorry. To nie mogłeś mówić?
powiedziałam.
No jak już prawie go zdjąłem.
Jak ty, jak ty go prawie zdjąłeś?
No. Okej, mamy złote buty, to trochę pomoże, ale niewiele. Dobra, trzecie miejsce. I nie mam zbyt dużo diamentów. W takim tempie to ja będę musiał dziesięć rund zagrać. A, no i co mogę robić na tej planszy? Niewiele. Okej, może ciebie bym chciał trochę porozwalać. Nie da się. To ty biegasz na górze?
Chciałbym, żeby było tak.
Nie.
Ja jestem na górze, ale na środku.
Okej.
Ej, ale fajnie jakby było znów takie wydarzenie jak banditka.
Chodź tu. No i co? Co on ma takiego, że tak mi ucieka?
Ej, buty?
Ja też mam złote buty.
A, bo to są buty?
Tak. Nie, ale buty też tu są.
Nie, to nie są buty. A no, buty.
Hmm, znowu ten.
To ja jestem.
Uważaj na tego typa.
Powiem ci, że on jakoś strasznie stopuje.
No.
Zatrzymuje mnie normalnie, widzisz?
Tak. Dobra, mogę zdjąć tego dla diamentów? Jezu, ile on ma życia.
Może.
Mogę tobie zdjąć trochę?
Mi nie. Nie zdejmujcie mnie.
A, no dzięki. A, oczywiście to ja straciłem postać.
Cześć, Lucyś. Chodź, Lucka.
Okej, także tylko sto dwadzieścia trzy diamenty, ciężka runda. Ale okej. Passa jest i jesteśmy coraz bliżej końca karnetu. Świetna nagroda, nie ma co. Dobra, trzeba kupić jeszcze ze dwa bilety. Okej, do dzieła.
No dobra.
Zobaczmy, co jest. Okej, ten sam draft. Mogę nim zagrać, chociaż tu jest problem. Nie mam Hog Ridera, nie mam kurczaka. Jeśli nie będę w stanie zebrać butów na środku, to będę miał cały czas problem z turbo.
No to ja mam czołg i bandytkę. To są dwie postacie, które są super u mnie.
No to git, ja czołg mam, tylko że jeśli nie dam rady biegać, to niewiele będę mógł zrobić. Chyba nie mam też max w tej rotacji, jeśli dobrze kojarzę. Jest tylko Leon, ale Leon bez turbo jest bezużyteczny. Ok, super kopalnia, czyli wszyscy będą siedzieli na środku. Ok, mam czołg, to zachęca mnie do pójścia na środek, ale muszę wziąć tą skrzynię. Dobra, na razie mi starczy tyle. Gdzie jest czołg? Gdzie są czołgi? Na zewnątrz? A, wiem, w rogu tutaj.
Aha. Ja mam fajny pomysł na otwieranie ostatniej piniaty.
Mhm.
Który nie powiem, bo zepsuję wszystko, jakbym to powtórzył. Znów grają na czterech,
Dobra. No domyślam się, kotku.
ale nie mają kartek A cztery. Więc to dziwne.
Dobra, tych mogę rozwalić. Może jego na początek? Będzie darmowy klucz.
Chodź do mnie. Chodź, bo mam zmniejszenie.
Aj, przeżył? No ludzie, jak on uciekł?
Chodź tu, bocie. Naprawdę.
To nie jest bot.
O Jezu.
To jest noob.
I tyle z mojego turbo.
Tak.
E, zawsze ktoś się wmiesza.
Niestety.
Był klucz do zgarnięcia. Ganiałem bota. I ktoś oczywiście go zgarnął. E, przelosuję. O Jezu.
Jak spotkasz gościa, który nazywa się to nie jest bot, to na pewno to nie bot.
Tak, wiadomo. E, mam ogromny problem. Nie jestem w stanie zrobić żadnej fuzji w tej grze. A więc koszt mi wzrósł. Dobra, może teraz? Jest. Dobra, potrzebuję jeszcze zrobić fuzję łuczniczki. E, ktoś zostawił na szczęście buty. A no z nim się nie do końca chcę bić.
Ej, a jak? A, tu są pnącza, no tak. Zapomniałem, co jest, bo myślałam, że to co w Brawlu.
Włączam szał, bo to powinno zniechęcić do podchodzenia.
No to poproś tego gościa, który mnie goni, żeby na ciebie wszedł.
A... O, to ciekawe. Tak źle mi idzie, że aż dostałem postać na fuzję od razu. Fajnie, że epicką.
Załatwiłem potworka.
Bitewna się przyda.
Tego bossa, którego biłeś.
Okej, mamy fuzję w końcu. Dobra. Ale nie mam turbo, muszę spokojnie chodzić.
Tateł, wiesz, że załatwiłem tego bossa, którego biłeś tylko jedną bombą.
Dobrze. Pam.
Uratowali mnie.
Dobra, muszę się cofnąć po ten czar. No, chyba przegrywasz, typie, bo ja mam bitewną i leczę się.
A ja ani tego, ani tego nie mam.
E, nie wiem za bardzo, co on chciał robić w tym miejscu. E, ale teraz to ja nie wiem, co ja chcę robić. Muszę uciekać. E, jestem drugi, mam nadal mało diaksów. Dobra, mam max. To trochę pomoże. Zdejmijmy tą trójkę, to jest trochę diaksów. Dobra, jeszcze jedna skrzynia i może...
Dwójkę zdejmij. To wtedy będzie najlepiej. My sami zostaniemy.
A, dobra, jestem trzeci.
Zostaniemy? Dziwne. Ja już mam dziwny język.
Aj, drugi.
Powiem wam tylko to. I mam pytanie, czy mo możecie mnie nie bić?
Możemy. Dobra, uda się tego zdjąć.
Uratujcie mnie ten.
Dobra, będę drugi. Nie było szału w tej bitwie. Aj, uff. Dobra.
Ja chyba jestem na trzecim.
I potrzeba więcej diamentów, żeby odblokować karnet.
Ile masz?
Zaraz zobaczę, ile brakuje. Bo tutaj są doliczane te e, za miejsca. Ok, czy może to być barbarzyńca? Nie może. Tylko ciężki. Ok, potrzebuję jeszcze sześćset siedemdziesiąt dwa diamenty. W teorii da się zrobić to na jednej misji, ale nie mam handlarza.
Ja poczekasz?
Na co?
Na skrzynkę, na bilety,
No dobra, czekam.
na to i teraz możemy grać.
Dobra. E, kim tutaj? E, Mavis, może Colt, jest Hog Rider, ale to jest taki dziwny skład. Za bardzo nim nie powalczę. A jeśli chodzi o zbieracze, mam tylko Mavis, więc też nie będzie lekko. Zobaczmy, jaki to będzie tryb. Mogłyby to być kryształowe drzewa. A tam może te siedemset diamentów udałoby mi się zrobić.
Może?
Także zobaczmy, zobaczmy. osiem sekund. I się przekonamy.
trzysta sekund.
A żeby było trudniej, okej, tylko nie koniec czasu.
trzysta sekund.
O Jezu, jeszcze gorzej. Dobra, tutaj można spokojnie zrobić e, tyle diaksów, ale wypadałoby mieć postacie obszarowe,
<laughs> Najgorszy. Czyli?
e, bijące w obszar, a nie w pojedynczą jednostkę. A ja za bardzo w tym drafcie nie mam takich postaci.
Ej, a dzisiaj już widziałam kraboburgera.
Mhm. Dobra, na razie nie zbieram kurczaków, bo to mi nic nie da. Zbieram sobie buty. Już dzisiaj grałem taką rundę, gdzie byłem cały czas pierwszy, a w ostatnich piętnastu sekundach przegrałem.
Powiem wam, jak, w jaki dzień to nagrywamy, ale tylko jedną rzecz powiem. W ten dzień yy, wszedł update do Brawla.
To ja.
Dobra.
Dobra, może Colt.
Ile diaksów?
Dobra, jakiś...
Ile już masz diaksów?
Kotku, nie patrzę teraz na diaksy, bo z kimś walczę.
O, fajnie. Fajnie, fajnie. Fajnie, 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 fajnie.
No.
Fajnie.
Oczywiście mi ucieknie. Mogę tego kurczaka? Nie mogę zdjąć.
A nikt mi nie pozwala pochodzić w ogóle wszędzie.
Dobra. Jednego mniej.
Coś mi tu ktoś nie zależy.
Mam klucz.
Ej, ale chyba ta rundka jest nawet spoko, bo te y, bossy, które mogą nam się pojawić, mogą załatwić te kurczaki.
Tak, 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 tak. Te...
Kurczaki się teleportują.
Nita może. No i też więcej dzięki temu jest rzeczy do skrzynek.
Kot. Kotków. Ej, a fajnie jakby Kid, Kid był w Bro, w Squadbusters.
No chodź tu, typie. To jest na pewno bot. Tak jak...
Bo napisane to jest bot?
Nie, ale chodzi jak bot.
No to nie jest potwierdzone, że to bot. No tylko jak jest napisane, to jest bot. Bo no jak jest napisane, to jest bot, to, to na pewno jest bot. A innym razem to nie jest bot nigdy. Prawie nigdy.
Mhm. Skoro tak mówisz.
Dobra, mamy Hog Ridera. To jest kolejny bot. No to go zdejmę.
Ale on ma napisane, to nie jest bot.
Dobra, w końcu ktoś strzelający.
To już
No dobra, to co robiłem było trochę bez sensu. Wrzućmy tu leczenie.
Ja już nie mam gdzie iść.
No i będą tak... W...
Wszędzie jest zajęte miejsce, nigdzie nie można chodzić.
Dobra, nie chcę się z nim bić.
Ja, ja chcę wyjść z środka, ale oni po bokach dużo latają.
Dobra, fuzja. Fuzja.
I teraz prawie wszystko straciłem.
Dobra.
Przez to, że wyszedłem z środka. Ale na środku, ale po bokach jeszcze coś tam się zdobędzie nieraz.
Dobra. Nieraz tak.
Ale jak ktoś cię goni na samych tych y, czterogwiazdkowych, to nigdy już nie znajdziesz nic.
Dobra, dawaj tych kurczaków jeszcze, typie.
Jinx.
Ej, ej, ej.
Co, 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 co?
Dobra. sześćset. Czy uda się skończyć karnet?
Może?
Zobaczmy. Mamy miejsce pierwsze. Ok, paru graczy było z passami.
A to jest y, na koniec karnetu. Czy...
Nagrody.
Jaka? Zobaczymy.
Ok, passa tysiąc trzysta czterdzieści i ogółem osiemset dwadzieścia diamentów. To powinien być skończony karnet. I czy to będzie barbarzyńca?
A.
Niestety nie. Ok.
Ja powiedz, o co chodzi z barbarzyńcą, bo nie każdy wie.
Chyba już wiedzą. Ok, potrzebuję około dwudziestu kopii barba... Jest skończony karnet, także za chwilę odbieram wszystkie nagrody. Ok, nadszedł ten czas. Odbieram nagrody z karnetu. Lecimy najpierw góra, później dół. E, oczywiście o tych podstawowych nie będę mówił. E, skrzynia epicka, bardzo duża i... Okej, dziesięć do króla barbarzyńców, super. Um, z rzadkiej niewiele. Potrajacz. Zaraz zobaczymy, ile będę miał biletów w stylu. Czy mógłby być barbarzyńca, żeby zrobić ultra? Nie. Ale zbliżam się z kolejnymi postaciami, także też spoko. Im więcej, tym lepiej. Podwajacz.
Znowu brak szczęścia, mała skrzynia. Cztery kopie to tyle co nic z takiej skrzyni. Zdrówko.
Parówko.
Ok, mamy bardzo dużą, super.
Zgaduję, że to może być ten dzień.
E, dawno nie miałem ulepszenia. I oczywiście będą dwa kostiumy. Pierwszy to uzdrowicielka bitewna. Oczywiście zakładamy. E, zwykła skrzynia. Niestety zwykła, zwykła. Aż cztery kopie, rewelacja.
Mi się wydaje, że to może być ten dzień. Że wbijesz, yy, że wbijesz yy, tego barbarzyńca.
W którym co się stanie? Ok. Pakiet emotek. Średnia. Ok, i teraz trzeba podjąć decyzję, komu dam ultraewolucję. I o tym mówiłem już na jednym z odcinków. Nie polecam dawać ultraewolucji, może sorki, nie ultraewolucji, rozwinięcia zwykłym postaciom, z tego względu, że najczęściej wypadają ze skrzynek, bo tych skrzynek dostajemy najwięcej. Um, kilka postaci, które zdecydowanie warto. Oczywiście tu barbarzyńca sporo zyskuje na tej ultraewolucji. Mógłbym iść w łuczniczkę i tu już miałbym ją na pięć i pół, ale jest kilka postaci, które są game changerami. Największym game changerem w grze jest pewnie wieprzowy jeździec. Jego mam na cztery i trzy, także będzie na pięć i trzy, jeśli jemu dam. Mógłbym dać łuczniczce królowej oczywiście, ale byłaby dopiero na trzy, także jeszcze daleka droga, a król barbarzyńców by był na cztery z groszami. Więc myślę, że najbardziej opłaca mi się teraz dać e, e, świniakowi. Tylko znajdźmy go, żeby się nie pomylić.
Hm. Tak jak ja.
Ok, świniak jest tu. Ok, dajemy mu rozwinięcie. Git. E, I odbieramy resztę nagród. Zobaczmy, co tutaj będzie w skrzyniach. No i prawdopodobnie najlepszy skin w grze, czyli nowy kostium Hog Ridera. Bardzo podoba mi się ta uzdrowicielka bitewna, ale ją dostajemy dużo rzadziej. Ok, i mamy emotkę, super. Lecimy trochę szybciej. Skrzynia rzadka. Rzadka duża. I to będzie świniaczek. Super. Dostajemy statuetkę Złoty Yeti. Oczywiście zaraz ją postawimy. Teraz uwaga. Wkrótce powinny pojawić się nowe budynki. I to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego cały czas trzymam młoty.
A ty chyba już mówiłeś.
O niektórych rzeczach trzeba powtarzać.
Niby.
Ok, epicka. Dobra.
Sporo złota, także fantastycznie. Znowu zwykła, mała i ten sam badziew. Jedna z najgorszych postaci w grze.
Jaka?
Król. Royal.
A, bo ja myślałam, że barbarzyńców.
Okej, B po buffie jest świetna.
Aha.
No. Może być duża? Nie mój dzień.
Albo jakoś bardzo duża.
Okej, i w ten sposób mamy odebrany cały karnet. E, mam w tym momencie młotków cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt osiem, maksymalna ilość to pięć tysięcy, więc wkrótce będę musiał trochę wydać. Ok, ale postawmy kolejny złoty posążek i w końcu to zaczyna wyglądać.
Wow.
Um, dobra, piniaty się zbierają. Ok, zaliczyło mi w końcu te od A C X-a, także super. Widocznie musiał zagrać misję, żeby je załadowało. Um, także dajcie znać, um, czy już skończyliście karnet lub jak wam idzie. No i czy czekacie na wydarzenie z Transformerami. Trzymajcie się. Do zobaczenia.